Dzień dobry Państwu, rozmowy z kadrem. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj Szymon Chatała. Szymon jest w zasadzie bardzo dobrze znany Państwu, ale w jego życiu wiele się zmieniło. Szymon, i właśnie o tym będziemy dzisiaj rozmawiać. Witam Cię zatem serdecznie.
Dzień dobry.
No właśnie, co się zmieniło w Twoim życiu?
Dostałem się na casting do musicalu Pilot i Mały Książę i udało mi się wygrać i dostać się do obsady tego musicalu.
Gdzie to się odbywa wszystko, gdzie będzie po prostu całe wydarzenie i jaki jest tok przygotowań obecnie?
Spektakl się będzie odbywać w teatrze Katowice Miasto Ogrodów. I no, obecnie są próby, premiera będzie piątego października, więc zapraszam.
Kto reżyseruje?
Reżyserem jest pan West Hyler. Przyjechał do nas z Ameryki, ze Stanów Zjednoczonych, wraz z choreografem Jamesem Grayem.
Słuchaj, to może wróćmy jeszcze do początku. Jak to się stało w ogóle, że trafiłeś do tego castingu?
O castingu powiedziała mi moja pani nauczycielka śpiewu, pani Małgorzata Boruch, którą bardzo pozdrawiam. I właśnie ona zobaczyła ogłoszenie na Facebooku i od razu mi powiedziała. No i ja pojechałem do Katowic, w zasadzie to były trzy etapy. No i udało mi się przejść, dostać się właśnie do tego spektaklu.
Słuchaj, czy dużo było kandydatów na castingu?
No, myślę, że mogło być z dwieście, bo na początku, w pierwszym etapie były wysyłane przez internet. Tak, trzeba było wysłać nagrania i oni wtedy zapraszali do Katowic w drugim etapie i tam przesłuchiwali właśnie śpiew, taniec i tak dalej. No i w trzecim etapie już przyjechał pan West Hyler, reżyser. No i on już tak sobie wybrał tych głównych w ostatnim etapie.
Dobrze, to powiedz jeszcze, jaką rolę grasz, kogo grasz?
Gram dwie role. Antoine'a de Saint-Exupéry'ego jako młodego chłopca i małego księcia.
Słuchaj, grasz, śpiewasz, ale też jesteś aktorem spektaklu, tak?
Tak, tak. Gram, tańczę, śpiewam. No, w zasadzie to wszystko.
Słuchaj, no dobrze, wiemy już, że premiera będzie.
piątego października i szóstego października.
Będziemy Cię podziwiać, natomiast powiedz tak, kariera, no właśnie Twoja artysty to jedno, ale jesteś młodym człowiekiem, przed Tobą również kariera no, szkolna, Twoja przyszłość. Powiedz, jak to wygląda? Teraz jesteś uczniem,
Jestem uczniem trzeciego liceum imienia Adama Mickiewicza w Tarnowie. Przeszedłem na nauczanie domowe, ponieważ no, nie mam jak chodzić do, chodzić do szkoły. Ale właśnie uczę się w domu, nadrabiam lekcje i na końcu roku będę zdawać test ze wszystkich przedmiotów. I właśnie jestem bardzo wdzięczny, że dostałem możliwość właśnie tego nauczania domowego. Bardzo dziękuję panu dyrektorowi.
ale to szkoła też jest z Ciebie dumna.
Myślę, że tak.
Ja myślę, że nie tylko szkoła, ale także Pałac Młodzieży, także Twoja miejscowość i myślę, że Tarnów również jest z Ciebie bardzo dumny. Szymon, powiedz, czego Ci życzyć?
No, myślę, że wytrwałości, siły, bo tych spektakli jest naprawdę bardzo dużo, bo będą grane w zasadzie od października do czerwca następnego roku, więc no, myślę, że przede wszystkim siły i, i chęci.
To tego Ci życzę, bo to niezapomniana, wspaniała dla Ciebie przygoda, ale także Twój rozwój. Dziękuję Ci bardzo za spotkanie. Myślę, że jeszcze nie jeden raz się spotkamy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.